Siemandero, z tej strony Kawa, ja was witam w kolejnym odcinku, jest to odcinek z oceniania gildii Top 15. Zobaczymy, jak te gildie się prezentują, jakie mają zabezpieczenia, no i czy będzie jakaś gildia 10 na 10. Jeśli tak, no to ta gildia otrzyma beacona, darmowego beacona. Rozdamy na pewno premium case, jak i magiczne klucze. Wylosowałem 8 rank EVIP z poprzedniego odcinka, bo udało wam się dobić 200 lajków pod ostatnim filmem. A jeżeli pod tym filmem uda wam się dobić 150 łapek w górę, no to w następnym odcinku z oceniania rozdamy sobie 3 rangi EVIP na 30 dni. No dobra, no to jak wiecie, dzisiaj oceniamy sobie gildię top 15, zobaczymy, jakie gildie wybierzemy. Na pewno pójdziemy do top 1, top 2, top 3, a teraz losujemy sobie rangi EVIP. Więc tak, pierwszy zwycięzca jest to 14-letni frajer EVIP 30 dni. Drugi zwycięzca jest to 404 Górnik EVIP 30 dni. Kolejny zwycięzca jest to Ferb Podłoga EVIP 30 dni. No i już ostatni zwycięzca w tym pierwszym losowaniu to jest Karcio OO EVIP 30 dni. No to co, rangi zostały już rozdane. Jeżeli ty chcesz wygrać w następnym odcinku jakąś rangę EVIP na 30 dni, wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz lajka i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem. Zobaczcie w ogóle, co ci gracze tu robią na tym spawnie. Obserwuję już ich od dłuższego czasu i tak z dobrą godzinkę, no już tutaj są. Nie przestawimy ich, niech sobie dalej tutaj to drzewo rąbią. No dobra, no to co, my lecimy do pierwszej gildii, a jest to gildia Revo. No dobra, znajdujemy się na terenie gildii Revo, jest to pierwsza gildia w topce i pamiętajcie, że dzisiaj oceniamy gildię z topki, ale w następnym odcinku z oceniania gildii na Survivalu plus gildię będę wybierał z komentarzy, więc piszcie w komentarzach swój tag gildii, no i może to ty wygrasz Evipa plus ocenię twoją gildię. Co się z tym wiąże? A wiąże się to z tym, że otrzymasz darmowe premium case albo magiczne klucze, więc naprawdę warto. Dobra, my się znajdujemy na terenie gildii Revo. No myślałem, że troszeczkę lepszy to będzie teren dla tej gildii, no bo jak wiecie, według mnie ten teren jest troszeczkę słaby. Mają tutaj kilka kratek zabezpieczeń z obsydianu, w ogóle żółwika nie mają, zobaczcie. Mają postawiony tutaj blok diamentowy, mają tutaj miejsce na beacona, jeden beacon na całą gildię. Zobaczymy jeszcze, jak się prezentuje ta gildia na dole, ale wydaje mi się, że będą to zwykłe miejsca do kopania. No i tak jak się mogłem spodziewać, są to zwykłe miejsca do kopania. Zobaczcie, mamy tutaj chyba z 4 miejsca do kopania. W ogóle dwóch graczy sobie tutaj kopie, więc sobie tych graczy tutaj pozdrawiamy. Pierwszy w ogóle gracz tutaj też, 404 Smile. Zobaczcie, w ogóle teraz przestał coś kopać. Nie wiem, może mu się coś zbugowało. No i co? To chyba wszystko. To wszystko w tej gildii. Tutaj w ogóle mają jakieś te skrzynie rozłożone. No ale dobra, nie będziemy tam do nich zaglądali, bo pewnie nic tam nie ma. Dobra, postawimy sobie skrzynkę w tym miejscu, myślę. Pewnie tu mają swój dom, więc nie. Postawimy to w tym miejscu, to sobie przełożymy pochodnie. No i co? Damy nim premium case'y. W okolicach, myślę sobie tak, 45. Do tego dołożymy jeszcze też magiczne klucze, też w okolicach 45. Wkładamy sobie 45 premium case'ów i 45 kluczy do skrzyni. Zamkniemy sobie skrzynię, damy podpis. Ja tą gildię oceniam na mocne 6 na 10. 6 na 10, bo zabezpieczenia trochę słabe. Zobaczymy, może ta gildia się jeszcze rozbuduje. No nie wiem, zobaczymy. A my lecimy już do drugiej gildii w top. Dobra, znajdujemy się na terenie gildii top 2 i powiem wam, że ta gildia jeszcze słabiej wygląda. Jeżeli miałbym oceniać tylko te dwie gildie, tamtej gildii top 1 Revo dałbym, no nie wiem, 9 na 10, a tej <laughs> dałbym chyba z 3 na 10. No ale dobra, zobaczcie, tak się prezentuje druga gildia w topce, jest to gildia Mewa. Mają zaledwie jedną kratkę zabezpieczeń z Opsa. No myślę, że gildia top 3 już będzie lepiej zabezpieczona. Zobaczymy jeszcze, jak ta gildia <laughs> wygląda z dołu, jaką w ogóle mają bazę, czy w ogóle mają jakąś bazę. No nie mają żadnej bazy, no dobra, więc no <laughs> nawet nie wiem, które miejsce położyć nim tutaj jakąś skrzynkę z przedmiotami. Znalazłem jakieś miejsce, co to miejsce ma tutaj za znaczenie, no ale chyba będą sobie tutaj tą bazę swoją rozbudowywali. Więc tak, damy nim premium case'y, damy nim premium case'y w okolicach 30. Do tego jeszcze dołożymy też magiczne klucze. No i włożymy je do skrzyni. Dobra, zamkniemy sobie skrzynię. Damy tutaj podpisik, że to ja tutaj byłem. No i tą gildię oceniam na takie 2 na 10, bo naprawdę jest to tak słaba gildia, że jeszcze tak słabej gildii no nie widziałem. Dobra, lecimy do gildii top 3. Znajdujemy się na terenie już trzeciej gildii w topce. Zobaczcie, ta gildia w końcu prezentuje się wybornie. No chociaż tutaj dopiero co się rozbudowywuje, bo zobaczcie, mają dopiero położone sandfarmery, ale już ta gildia nabiera tutaj jakichś lepszych kształtów. Pamiętajcie, że edycja trwa dopiero czwarty dzień. Zobaczymy jeszcze, czy mają z każdej strony już położone tutaj. O, zobaczcie, ta strona już jest pięknie zrobiona. No tutaj jeszcze troszeczkę brakuje. No ale jeżeli damy nim tutaj premium case'y, jak i też magiczne klucze, no to myślę, że ta gildia w końcu się tutaj jakoś polepszy z tymi swoimi zabezpieczeniami. Można powiedzieć, że to jest chyba jedna i pierwsza gildia najlepsza w tym odcinku. Lecimy na sam dół i jeszcze zobaczymy, jak ta gildia prezentuje się na dole. Zobaczcie, w ogóle tu mają jakieś pułapki porobione, mają beczki z dwóch stron. Ktoś sobie tutaj nawet kopie, więc pozdrawiamy sobie tego gracza, jest to Mati Fortnite X. No a my lecimy na sam dół i damy nim tutaj jakąś skrzyneczkę. Skrzynkę postawimy w tym miejscu, damy sobie premium case'y. Dobra, w tej gildii damy 60 premium case'ów i do tego jeszcze też kluczyki.
Oczywiście 60 premium case'ów i 60 kluczy wędruje do skrzyni. Zamkniemy sobie tą skrzynię. No i damy jeszcze tutaj podpis. Ja tą gildię oceniam na mocne 8,5 na 10. 8,5 na 10, bo naprawdę gildia prezentuje się wybornie. Delikatnie jeszcze brakuje nim tutaj paru rzeczy do perfekcji. No ale nie będziemy oceniali dzisiaj tej gildii aż tak surowo, ponieważ pamiętajcie, że jest to dopiero czwarty dzień edycji. Nie wiem, jak tutaj przejść na tą stronę, więc sobie tutaj zniszczę tego opsa. No zaremontujemy to tutaj. Dobra, zaremontowałem. I co oni tutaj mają? No tutaj mają jeszcze zwykłe stoniareczki. No i tak się prezentowała trzecia gildia w topce. Dobra, zobaczymy jeszcze, jak się prezentuje 15. gildia w topce. No to co, lecimy do niej. Dobra, ja już jestem na terytorium 15. gildii w topce, ale przed tym chcę najpierw rozlosować tutaj rangi EVIP na 30 dni. Pamiętajcie, jeżeli chcecie wygrać rangę EVIP na 30 dni, wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz lajka i pamiętaj o subskrypcji tego kanału. A jeżeli chcesz, żeby to twoja gildia została oceniona w następnym odcinku, no to pamiętaj o tym, abyś napisał tak gildii, swojej gildii w komentarzu. Dobra, więc tak, rozdajemy sobie już ostatnią porcję rank EVIP na 30 dni. A pierwszy zwycięzca w drugim losowaniu jest to Kruszel, podłoga, EVIP 30 dni. Drugi zwycięzca Skorpionik EVIP 30 dni. Trzeci zwycięzca jest to Misiek 5801 EVIP 30 dni. No i już ostatni zwycięzca jest to X nieobliczalny X EVIP 30 dni. Dobra, więc 4 rangi zostały rozdane. Pamiętajcie, że jeżeli uda wam się dobić pod tym filmem 150 łapek w górę, w następnym odcinku sobie losujemy 3 rangi EVIP na 30 dni. A my jesteśmy już na terytorium tutaj gildii 15 w topce. Pamiętajcie, jest to gildia Chris. I tak ona się prezentuje. Zobaczcie, mamy tutaj żółwik. No w sumie mamy tutaj dwa żółwiki. Nie wiem, dlaczego ten drugi <laughs> został wybudowany obok. A, bo tutaj mamy enchant. Nie no, super, super enchant. Pewnie na 30 poziom. To sobie schowiemy. I co? Damy tutaj podpisik, że to jest enchant 30 level. Level. Dobra, enchant 30 level, żeby każdy wiedział, iż jest to enchant 30 level. Mamy tutaj piecyki, więc wydaje mi się, że jakieś mury będą tutaj na pewno powstawały. Lecimy do środka. No i co? W środku mamy jakieś skrzyneczki. Zobaczcie, skrzynia w ogóle podpisana jakiegoś gracza. Mamy lapis, trochę slimeboli, jakieś książki. Bardzo dobrze, że skrzynki są zabezpieczone, no bo tak nie da się ich otworzyć za ściany. No bo jak wiecie, zniszcząc sobie tą ścianę kilofem, na przykład piątkę, nasza skrzynia byłaby otwarta, no to dałoby się ją otworzyć. Dobra, tu co jeszcze mamy dla Matiego. O, zobaczymy co dla Matiego. Dla Matiego dwa staki hopperów. Dobra, my lecimy na sam dół, zobaczymy jeszcze, jak ta gildia prezentuje się na dole, ale powiem wam, że troszeczkę tutaj ta gildia wygląda tak jak te wszystkie inne gildie, które oceniałem.
Nie wiem, rok temu, półtorej roku temu. No dobra, czyli mamy tutaj tak, skrzyneczki, czyli na tym pięterku nic takiego ciekawego nie ma, a to pięterko chyba będzie dobudowywane. Zobaczcie, wow, tutaj mamy jakieś przejścia w ogóle jakieś porobione. Naprawdę ta gildia mnie zainteresowała, fajnie wygląda. Okej, mamy tutaj magazyn. Magazyn jest zrobiony z bloków diamentowych. Więc jakiegoś bogacza w gildii muszą posiadać. No tutaj sobie nie oszczędzali na diamentowych blokach. Dobra, ale magazyn chyba jest jeszcze w trakcie tutaj zagospodarowywania. No i co? Damy skrzyneczkę. Dobra, jesteśmy prawie w magazynie. Skrzynię postawimy sobie w tym miejscu. I tak, premium case'y. Premium case'ów myślę damy 20. Do tego jeszcze też kluczyki. No też 20. Dobra, włożymy to do skrzyni. 20 skrzyń, znaczy 20 premium case'ów i 20 magicznych kluczy. Zamkniemy sobie tą skrzynię. Mamy podpis. I tak, ja tą gildię oceniam na mocne, naprawdę mocne, tak powiedzmy, no 5, zabezpieczeń za bardzo nie mieli. Dajmy 4, 4 na 10, bo naprawdę gildia spoko wygląda. No ale tych zabezpieczeń faktycznie tutaj nim brakuje. Jedno TNT, można powiedzieć, że jeden rzucak i jesteśmy w środku w tej gildii. No niestety, będę musiał tutaj popracować sobie nad jakimiś lepszymi zabezpieczeniami. Myślę, że jak dostali te premium case'y, no to sobie wykorzystają tutaj te wszystkie sandfarmery, kopacze fosy, jak i boy farmery. No dobra, to co? To byłoby wszystko w tym odcinku. Pamiętaj, że w kolejnym odcinku będę oceniał gildię z komentarzy, więc będę losował, nie dość, że wylosuję sobie 3 rangi EVIP, jeżeli uda wam się dobić 150 łapek w górę, no i wylosuję sobie tak parę gildii, myślę, że tak z 4, no może 5, no i je właśnie sobie ocenię w następnym odcinku, więc jeżeli chcesz, żeby to twoja gildia została oceniona w następnym odcinku, no to pamiętaj, abyś zostawił komentarz z twoim nickiem i do tego jeszcze tak twojej gildii. No jeżeli nie masz tej gildii, no to wbijaj na craftmc.pl i sobie ją załóż. Wszystkie dostępne przedmioty na założenie gildii masz pod slash itemy. No dobra, ja się już będę z wami żegnał. Co? Do następnego odcineczka. Yo!